Tu SQ5 Natalia Wanda Adam, Artur w terenie. Chciałbym Was wszystkich zachęcić do tego, aby podróżować z radiem. Film kieruję przede wszystkim do osób, które dopiero zaczynają się interesować krótkofalarstwem. To jest naprawdę super przygoda. Jest wrzesień 2017 roku i jestem z namiotem i radiem w terenie. Trafiła się taka okazja, że akurat zrobiło się 2 dni bardzo ciepłe, w związku z tym, nie zastanawiając się ani chwili, wyruszyłem zakończyć sezon pod namiotem. Chciałem tylko przekazać w tym filmie to, żeby te osoby, które zastanawiają się, jak antena, jakie radio, zupełnie się tym nie przejmowały. Antena, którą ja się w tej chwili posługuję, to jest kawałek wędki kupionej w byle jakim sklepie z wędkami, która ma około 4 metrów, plus drut, który ma dwa ramiona. Jedno ramię ma 19,5 metra, drugie ramię ma 19,5 metra i to jest dipol półfalowy na pasmo 80 metrów. Ja jeszcze sobie zrobiłem takie udogodnienie, że zrobiłem sobie takie złączki, które dzielą mi ten dipol na połowę, czyli wtedy mam antenę na 40 metrów i jeszcze raz na połowę, wtedy mam antenę na 20 metrów. Kawałeczek drutu, wtedy trzeba zrobić coś takiego, żeby kabel koncentryczny, który idzie do radia, jedna żyła, czyli masa, była połączona z jedną stroną anteny, a przewód gorący, czyli środek, był połączony z drugą stroną anteny. To można po prostu zlutować. Ważne, żeby to było dobrze zrobione, w sensie solidne łącze. Można po prostu zlutować na jakimś kawałku płytki miedzianej i już macie antenę. Także zbudowanie własnej anteny na pasmo krótkofalarskie to jest naprawdę minimalny koszt i minimalny wysiłek tak naprawdę, bo trzeba po prostu odmierzyć dwa kawałki drutu po 19,5 metra, a potem je pociąć na pół i jeszcze raz na połowę, przepraszam. A proszę zobaczyć, ile stacji słychać. Jest sobota, więc mamy kolejną stację. To są stacje z całej Polski. Mamy kolejną stację.
Mamy kolejną stację.
Tak prawdę mówiąc, ja wiedziałem jak...
Mamy kolejną pewnie gdzieś stację.
Witaj, Tomku. Piątka, piątka, 5, 5.
Także tych stacji na paśmie jest bardzo dużo. Oczywiście w tej chwili mamy taki moment, że jest to propagacja, która pozwala słyszeć stację z Polski. Natomiast no, trochę później będzie słychać stację z całej Europy. Także zachęcam do krótkofalarstwa, a zwłaszcza do jeżdżenia z radiem w terenie. Jeżeli chodzi o radio nasłuchowe, wystarczy kupić, nawet Wam zaraz pokażę. Wystarczy kupić, tu słyszę jakieś strzały, ale to jest kemping, na którym jestem. Tutaj jest jakaś impreza, także żeby nasłuchiwać radia we własnym zakresie, nie przez komputer, wystarczy kupić tak zwane SDR. To można kupić w każdym sklepie, na Allegro, gdzie tam chcecie. Ja akurat mam taki. Jeżeli ktoś będzie potrzebował pomocy, to zapraszam. Powiem, jak to uruchomić, jak wgrać sterowniki. Mój mail to sq5 Natalia Wanda Adam, czyli sq5nwa@gmail.com. Proszę napisać, powiem, jak zainstalować sterowniki, jeżeli ktoś będzie miał z tym problem. I to po prostu włączamy do komputera. Tutaj mamy gniazdo, trzeba oczywiście posiadać odpowiednią przejściówkę, tak, ale to wszystko się kupuje razem z tym, nazwijmy to jinglem, tak. I wtedy można podłączyć taką antenę i żeby rozpocząć nasłuchiwanie pasma, wystarczy coś takiego, a to kosztuje, słuchajcie, ja zapłaciłem za to bodajże chyba 70 zł, z przesyłką 80 zł. Więc dla wszystkich początkujących powiem tak, nie szukajcie od razu radia, które pozwoli Wam słuchać, bo to urządzenie ma zakres częstotliwości dosyć szeroki i niekoniecznie trzeba szukać radia za 800 zł, za 500 zł, za 300 zł czy za 5000. Wystarczy kupić takie urządzenie, żeby pobawić się w bezpośrednie odbieranie. Jeszcze raz powtórzę i podkreślę słowo bezpośrednie, bo oczywiście można odtwarzać fale krótkofalarskie na stronach internetowych, na tak zwanym web SDR-ze, no ale to wtedy jest zabawa tak naprawdę internetem. Warto jest zbudować swoją antenę, zorganizować sobie urządzenie, które będzie odbierało fale krótkofalarskie. Także zachęcam, to jest wspaniała zabawa, wspaniali ludzie, których można poznać w eterze. No i co? I tyle. Pozdrawiam, tu SQ5 Natalia Wanda Adam, Artur w terenie.